Spożywamy właśnie śniadanko w Maladze na plaży. A wczorajsza noc należała do jednej z ciekawszych na tym tripie, bowiem po pierwsze, jak przyjechaliśmy do Malagi, to się okazało, że nasze, nasz hotel nie istnieje, nie ma go po prostu. I jesteśmy w tak zwanej dupie. Dlatego o pierwszej w nocy zaczęliśmy szukać czegoś innego. I jedyną opcją, jaką znaleźliśmy, był hostel e, i pokój, trzy łóżka w ośmioosobowym pokoju. Nie wyszło nam to najgorzej, tylko tyle, że o czwartej poszliśmy spać, a od rana zwiedzamy Malagę. Idziemy zaraz do domu Picassa. A przez kogo to wszystko?
Przeze mnie. Tak jak cały wyjazd nieudany.
Wreszcie to powiedział. Jebnie się.
A tam za nami znajduje się dom, w którym urodził się Picasso.
No i tyle. No i cześć.
I w zasadzie to tyle. <laughs> Chcieliśmy tu dotrzeć, żeby poczuć trochę sztuki. No i jesteśmy, dom Picassa. I w zasadzie możemy już, możemy już jechać. Na kepsa naprzeciwko, tam mieszka Talibaba. Cały czas nad miastem towarzyszą nam ruiny zamku i mury obronne. W drodze do Sewilli zahaczyliśmy o miejscowość Puerto Banus. Jesteśmy pięćdziesiąt kilometrów od Malagi. A to jest powód, dla którego tu przyjechaliśmy. Co nas wita? McLaren S L R, C L K, Lamborghini Aventador,
Sklep z zabawkami.
sklep z zabawkami dla dużych chłopców. Toys for Boys.
Pamiętam, jak szukaliśmy, gdzie to ma wydechy. A to ma wydechy zaraz przy silniku.
Lepsze niż ta katedra tam w Maladze. I jeszcze nie doszliśmy na Marina, już widzieliśmy S L R-a. No nie, nawet nie będę wyłączał tej kamery, bo to się nie opłaca człowiekowi.
Na wszystkie miejscowości.
Samochody samochodami, ale tu jest bardzo fajnie i to jest taka spokojna rybacka mieścinka. To, to jest kino. Nad morzem. Morze jest za tym budynkiem. A tu jest kino. No, ogólnie biedy nie ma.
Posuń się, bo to hybryta jedzie, to...
O, a ja jej nawet nie słyszę. Jeżdżą takimi badziewami też. To jest chyba takie małe Monako. S L A M G, M L A M G, Ferrari cztery osiem osiem.
Ale Ferrari nie jest A M G. Może jakiś widoczek, panie kolego, byśmy chociaż zobaczyli, skoro już tu jesteśmy. Co tam?
Daj tę latareczkę.
Ach, o, no latarenka też ładna. Stacja tankowań jachtów Repsol. Bardzo popularna tutaj w Hiszpanii. Zresztą w Portugalii też bardzo dużo stacji Repsolów. Widok na marinę i góry. No, przyznaję, Michał, jedyny punkt wycieczki, którego nie spierdoliłeś. Jachty, prywatne skutery, bajery, oddawanie, pożyczanie, kupowanie, kilo złota, Andrzej Gołota, cztery osiem osiem G T B.
O, jakie mam.
Jedna z najlepszych marin, jakie widzieliśmy podczas pobytu w Portugalii. A tam za mną w oddali stoi bardzo fajna łódź Frauscher Phaeton.
A gdzie tutaj stoją niefajne łodzie po, po Rosji?
Pokaż.
Niefajne?
Ej, zobacz, jak takie klasa wygląda zajebiście stąd.
Gdzie? A, rzeczywiście. Niefajna stoi tam na samym początku, jest taki ponton. A do tego sklepu przed chwilą weszło dwóch Arabów i sklep został zamknięty. Chciałem mamie naszyjnik kupić, no a tu taki pech. I jest też Ford Ka. Bum! Żegnamy się z tym pięknym miejscem. Tam stoi jeszcze Ferrari, Kalifornia. Ale to... Brak mi słów. Louis Vuitton może coś powie. E, więc tak jak mówiłem, jesteśmy poza sezonem. I <laughs> omija nas na przykład Bugatti Veyron. E, a w sezonie na tych miejscach parkingowych jest tak, że tutaj stoją do pięćset plus H P. Mieliśmy już jechać prosto do Sewilli. Ale tu jeszcze jeden mały przystaneczek. Marbella Cars Club.
Znajdujemy się w sklepie, gdzie sprzedają same Ferrari. Od trzysta dwadzieścia osiem po Berlinette, po stare Dino, aż do nowych cztery osiem osiem G T B. Piękne miejsce. No niesamowite. Tutaj po prostu jest taki przepych.
Marcin, jedno zasadnicze pytanie. Czy tym razem już dojedziemy do Sewilli?
No mam nadzieję, że już nie będzie żadnych ekskluzywnych salonów typu Ferrari, Bentleya albo jakichś Aventadorów. Już teraz prosto górskimi ścieżkami jedziemy do Sewilli. A stamtąd już prosto do Coimbry. No i tyle, no i koniec będzie tripa.
I napijemy się wódeczki.
Ale, ale mi gardło zabolało.
Be him.
Ah, okej.
Yes. Vale, sí. What are you doing here?
Here uh, traveler,
We're traveling.
Or vacance?
Traveling to Sevilla.
Travel? Uh-huh.
Yeah.
Okay.
From uh, Coimbra by uh, Tavira, Log.
Coimbra.
No estará grabando la cámara, ¿no?
No, no. <laughs> Kajmy są dokładnie? Sevilla się mówi, tak ładnie?
Sevilla.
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 Sevilla.